Cześć! Chcecie poszukać ze mną swoich trzech słów? Witajcie w kolejnym filmie, już po świętach wielkanocnych. Mam nadzieję, że spędziliście je w sposób relaksujący z Waszymi bliskimi. I jako że mamy już prawie połowę kwietnia, to też mam nadzieję, że w końcu wiosna nam tutaj da coś fajnego z siebie, że zrobi się ciepło i że będziemy mogli się już skupić na naszych wiosennych stylówkach, wiosennych hitach i o tym też przygotuję Wam film. Myślę, że opublikuję go w przyszły weekend. A dziś chciałabym pogadać z Wami albo poopowiadać Wam o takiej metodzie znalezienia swojego stylu, która nazywa się umownie 3 słowa. I to jest taka metoda albo taki sposób dla osób, które już myślą o swoich ubraniach, o swoim stylu od jakiegoś czasu, ale może jeszcze nie znalazły idealnego dla siebie określenia tego stylu albo czują, że brakuje im jakiegoś puzla w tej układance. Jak wiecie z moich i nie tylko z moich filmów, posiadanie własnego stylu albo określenie, albo znalezienie własnego stylu to jest, myślę, że taka podstawowa metoda na to, żeby przestać mieć poczucie, że nie macie się w co ubrać, przestać spędzać dużo czasu przed otwartą szafą z rana, kiedy musicie wyjść gdzieś i czuć się dobrze ze sobą również na zakupach i nie robić zbyt dużych zakupów albo zakupów, które są kompletnie nieprzydatne, bo kompletnie do Was nie pasują albo nie pasują do reszty Waszej szafy. W moich filmach znajdziecie też jeden o tym, jak znaleźć swój styl od samego początku i tutaj Wam go podlinkuję, więc możecie do niego wrócić, jeżeli uważacie, że ten to jest już jakiś element albo krok na dalszej podróży do znalezienia własnego stylu. Tymczasem wracając do trzech słów, jest to metoda, która została wymyślona albo spopularyzowana, chociaż myślę, że wymyślona, przez nowojorską stylistkę Alison Bornstein. Możecie znaleźć kanał Alison i na YouTubie, i na TikToku. Bardzo Wam oba te kanały polecam, są bardzo inspirujące dla osób, które lubią modę, interesują się modą i zgłębiają tak jakby te tajniki swojego stylu. Alison ma też kilka filmów, w których wchodzi do szaf innych osób i pomaga im te szafy ogarnąć, co też jest bardzo, myślę, że tutaj bardzo fajnym elementem na to, żeby zobaczyć, jak ta jej metoda działa w praktyce, nie tylko teoretycznie. Ale czym są te trzy słowa? Trzy słowa, a raczej trzy przymiotniki, to są słowa, które określą wasz styl albo określają wasz styl.
Dwa z nich odnoszą się do tego, co już macie w szafie, co nosicie najczęściej, natomiast trzecie z nich to jest coś, do czego dążycie. Coś, co wynika z Waszych inspiracji na Pinterestie, albo z ludzi, których obserwujecie, albo z tego, co Wam się podoba w jakiejś takiej przestrzeni modowej. Jest to taka metoda, która działa bardzo szybko, którą możecie bardzo szybko zidentyfikować, ale tak jak mówię, najlepiej sprawdzi się u osób, które już od jakiegoś czasu pracują nad znalezieniem swojego stylu. Zatem jak znaleźć swoje trzy słowa? Nie będzie tutaj zaskoczenia, kiedy zaczyna się wszystko od wywalenia wszystkich rzeczy z szafy, które macie. Może nie wywalenia po prostu na jedną wielką stertę, tak jak robię albo robimy w czasie sprzątania szafy, ale raczej na wyjmowaniu ich z szafy i odkładaniu w jedno miejsce, albo na przykład jak macie taki stojący wieszak, odwieszaniu na ten jeden wieszak rzeczy, które wybieracie i zakładacie na siebie najczęściej. I tutaj warto być bardzo szczerym ze sobą, bardzo restrykcyjnym i wybierać tylko te rzeczy, które naprawdę są waszym tak jakby pierwszym wyborem, kiedy otwieracie szafę i zastanawiacie się, albo nie chcecie się zastanawiać nad tym, co włożyć na siebie i po prostu te rzeczy chwytacie, zakładacie i idziecie. No i jak już wyjmiecie te elementy, które nosicie najczęściej i powiesicie je na jednym wieszaku albo ułożycie razem, to wtedy zaczyna się zabawa, bo szukacie między tymi rzeczami elementów wspólnych. Elementów wspólnych, które da się określić jakimiś dwoma przymiotnikami. I takie przymiotniki to mogą być klasyczny, elegancki, minimalistyczny, wygodny, oversize, w stylu lat 80., 70., 50. i wszystkie inne epoki, które tutaj możecie sobie dodać. Vintage, zwiewny, romantyczny. Jest bardzo dużo takich przymiotników, które możecie przyporządkować jako elementy, które mogą określić te wszystkie ubrania wiszące na jednym wieszaku albo leżące w jednym miejscu ze sobą, obok siebie i tak dalej. To, co jest kluczem do takiego najlepszego działania tej metody trzech słów, to znalezienie takich przymiotników, które będą jak najbardziej konkretne i które będą jak najbardziej właśnie oddawały charakter tych rzeczy, które macie zestawione razem. Słowo elegancki albo klasyczny może być bardzo pojemne. Z kolei już określenie czegoś jako w stylu lat 70. jest dość konkretne i jak powiemy coś takiego, no to jesteśmy w stanie mniej więcej wszyscy sobie wyobrazić, Pewne ubrania, które są takimi przedstawicielami, które są charakterystyczne dla tego czasu w modzie. Więc im bardziej charakterystyczny, im bardziej konkretny przymiotnik, tym lepiej. W ten sposób znaleźliśmy swoje dwa słowa, czyli dwa pierwsze przymiotniki, które określają to, co już mamy w szafie, to po co sięgamy najczęściej. Trzecie słowo, to tak jak wspominałam, jest to coś, do czego dążymy, do czego aspirujemy, coś, co wynika i jest elementem wspólnym z różnych naszych inspiracji, które sobie gdzieś tam zbieramy. Myślę, że najlepszym miejscem do zbierania tego typu inspiracji, albo przynajmniej tym, które się u mnie sprawdza najlepiej, jest Pinterest. Bo w momencie, kiedy dodacie powiedzmy kilka kluczowych obrazków, czy tam zapiszecie je sobie na swojej tablicy, Pinterest automatycznie Wam podpowiada rzeczy, które mogą być w podobnym stylu, które też mogą Wam się spodobać, więc w ten sposób jesteście w stanie szybko sobie stworzyć taką tablicę inspiracji i mieć właśnie coś, do czego będziecie dążyć, coś, co chcielibyście widzieć u siebie w szafie. No i jak już macie te trzy słowa znalezione, najlepiej je sobie gdzieś zapisać, żeby o nich pamiętać, zarówno w czasie zakupów, ale też w czasie ubierania się rano czy stylizowania się w jakiś sposób. Bo wtedy będziecie tak jakby najbardziej albo najlepiej odzwierciedlać swój styl w swoim outficie każdego dnia. Kiedy na przykład będziecie myśleć o tym, że chcecie mieć coś minimalistycznego, chcecie mieć coś z lat 70. i chcecie mieć coś eleganckiego, powiedzmy. I mając to na myśli, albo testując różne dodatki do Waszej stylizacji i poruszając się w grupie tych trzech słów, nauczycie się tak intuicyjnie wybierać ubrania, w których będziecie się najlepiej czuć, w których nie będziecie się czuć przebrane, przebrani i w których Wasz styl będzie się mógł najlepiej zamanifestować. Oczywiście w czasie zakupów jest to ogromne ułatwienie, bo jeżeli zastanawiacie się nad jakąś rzeczą i sobie pomyślicie o swoich trzech słowach i ta rzecz nie reprezentuje albo nie charakteryzuje się w żaden sposób z tymi trzema przymiotnikami, no to raczej nie będzie to dla Was dobry wybór i nie będziecie tej rzeczy nosić zbyt często. I może to być po prostu wyrzucenie czy tam stracenie pieniędzy, więc lepiej tego po prostu nie kupować. W bonusie opowiem Wam o moich trzech słowach, bo oczywiście jak zobaczyłam ten film, czy tam zobaczyłam tę metodę pierwszy raz na kanale Alison Bornstein, to sama w ten sposób podeszłam do swojej szafy i sama zaczęłam się zastanawiać, czym się charakteryzują te ubrania, które najczęściej zakładam na siebie, najczęściej wyjmuję z szafy.
i tak dalej. Zrobiłam to w troszeczkę inny sposób, albo raczej zrobiłam przypominajkę tego w troszeczkę inny sposób, bo po prostu przez ostatnie kilka tygodni fotografowałam moje stylówki przed wyjściem z domu w lustrze. No i teraz będą się Wam tutaj wyświetlały w trakcie, kiedy ja będę opowiadać o moich trzech słowach. I szczerze mówiąc, kiedy spojrzałam na ubrania, które noszę najczęściej, to miałam zagwozdkę, jaki przymiotnik im przyporządkować. Bo mogłam kilka, ale też skonfrontowałam to z tym, czego ja najbardziej oczekuję od ubrań i dodatków i butów i tak dalej. I wyszło mi, że jest to komfort. Komfort jest dla mnie aktualnie najważniejszy w ubraniach. Moje ubrania muszą być przede wszystkim wygodne. Muszę się w nich dobrze czuć, nie może mnie nic boleć <laughs> wtedy, kiedy je mam na sobie, nie może mnie nic uciskać, drapać, swędzieć i tego typu rzeczy. Jestem już po prostu taką osobą, która swój komfort preferuje ponad wszystko, więc z mojej szafy pozbyłam się albo tak jakby ciągle pozbywałam się ubrań, które w jakiś sposób sprawiały, że czułam się w nich niekomfortowo. Więc noszę przede wszystkim ubrania, które są komfortowe. I to jest moje pierwsze słowo. Następnie patrząc na to, jakie noszę kolory, na to, że nie noszę wzorów. Ostatnio próbowałam nawet przetestować moje nastawienie do wzorów i założyłam koszulkę w paski na koncert i kompletnie się nie czułam w tej koszulce, więc koszulka już trafiła na Vinted. <laughs> Jeżeli chcecie, możecie ją zakupić. Nie noszę wzorów. Noszę głównie ubrania, które można by było powiedzieć, że są klasyczne w kroju. Dlatego stwierdziłam, że moim drugim słowem będzie minimalizm. Moje ubrania, moja szafa, moje buty, moje dodatki, których jest bardzo mało, są po prostu minimalistyczne. W minimalizmie albo w takim minimalistycznym podejściu do ubrań czuję się najlepiej. I trzecie słowo było mi chyba najłatwiej określić, bo właśnie tutaj spojrzałam sobie też na swoją tablicę na Pinterestie, którą widzicie teraz też. Na dole zostawię Wam też adres mojego konta na Pinterestie, jeżeli chcecie się tym zainspirować. Ale też widzę, że coś się przebija w niektórych moich ubraniach, a zwłaszcza jakichś takich detalach, które w tych ubraniach są, więc moja droga do trzeciego słowa określającego mój styl już się dzieje i uważam, że jest to słowo wyrafinowany, które ma w sobie coś oryginalnego, które ma w sobie zawartą jak najlepszą jakość, na jaką mnie stać w tym momencie, I przede wszystkim wybieranie mniejszej liczby rzeczy, ale za to rzeczy wyjątkowych, rzeczy unikatowych, rzeczy, które mają to coś. O tak. Więc to coś nazwałabym wyrafinowaniem. I tak sobie stworzyłam trzy słowa, które wykorzystuję w trakcie moich stylizacji, w trakcie zakupów. Czasami, jak na przykład z koszulką w paski, testuję sobie, czy rzeczywiście to jest to, czego chcę i póki co tak, to jest to, czego chcę. Moje trzy słowa to komfortowy, minimalistyczny i wyrafinowany. Dajcie znać, czy taka droga do wybierania stylu albo droga do określania waszego stylu jest dla Was interesująca, czy ten odcinek Wam się podobał oczywiście. Jeżeli tak, bardzo mi miło będzie, jeżeli napiszecie to w komentarzu, dacie łapkę w górę oczywiście i zasubskrybujecie mój kanał, żebyśmy mogli dotrzeć tutaj z naszą małą społecznością jeszcze szerzej. Dzięki za dziś, widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!